Witam was serdecznie, moi kochani, Shevaral z tej strony. A to jest Far Cry 4. Far Cry 4 ciutko odmieniony, bo z dodatkiem Dolina Yeti. Dodatek, który jest w moim posiadaniu od paru godzin w sumie. Jako że zdecydowałem się, stety albo niestety, na zakupienie tego dodatku, żeby chociażby wrócić do tej doliny. Tak więc pokażę wam teraz mniej więcej, jak to wygląda. A wygląda, no powiem wam tak, no wygląda fajnie. Fajnie, ciekawie się zapowiada historia. Walka z kultystami i no cóż, polowanie na Yeti, nie wiem.
I'm just a pilot. We crashed upon the ridge. Please don't hurt me.
Why are you here?
Shit. Someone has a pilot.
I'll tell you anything you want to know.
Bystry chłopak.
Just don't hurt me anymore. Talk! One of Pagan Min's men told us about an expedition Yuma sent into the valley. He said these men were sent to find something very powerful. Something he just called the relic. I don't know anything else. Just that we came up here to see if we could find this relic as well.
Wait, what is that? What are you holding? Is that a radio?
Fuck.
Także...
That guy's in serious trouble.
Ano ma poważne kłopoty, ano ma. Czekajcie, tu jeszcze jest... O tak o. Powiem wam tak, mniej więcej będziemy walczyć teraz z kultystami. Oprócz tego Oprócz tego znowu bym spadł w tym miejscu, gdzie tu banalne powinno być przejście. No ale nieistotne. Graficznie nas przenosi znowu do Himalajów. Większość czasu, tak mi się wydaje, bo nie, no oczywiście nie przeszedłem tego dodatku, więc nie wiem. Mogę tylko gdybać. Dzieje się w Himalajach, w miejscu, gdzie mi się no niekoniecznie podoba. Niekoniecznie mi się podoba i... Kurwa, i pantera. Dobra, oleć ją, przejdę sobie tędy. <clears throat> Bo oczywiście nic teraz nie mam, żeby ją zaciukać. Nawet jakbym chciał. Tak, no. Dobra, olewam. Idziemy dalej. Jak najszybciej, żeby ją ominąć. Tam widzimy już pierwszego kultystę. Graficznie każdy może będzie mógł sobie ocenić sam, w zależności od tego, jakim sprzętem dysponuje. U mnie to nie chodzi standardowo na najwyższych. U mnie to chodzi gdzieś na średnich. Tak więc... Miła gębusia, miła. <laughs> Dobra, zabierzmy, obmacajmy go standardowo. Czy coś tu jeszcze będzie? Oczywiście, że nie. Mam nadzieję, że to nie była ta puma, która tam się znajduje. Słuchajcie, od razu wam mówię na wstępie, że mogę wiele razy ginąć.
Who are these guys? They don't look like humans, man.
Mogę wiele razy ginąć i tak będzie na pewno, bo nie wiem, dla osób, które pierwszy raz włączyły mój kanał
We need all of it to take back to the temple.
i nie oglądały na przykład Medal of Honor,
Just being this close to the stuff gives me the
stety albo niestety. Dobra. Czysto. Powinno być czysto. Tak, i nie oglądałem Medal of Honor Warfighter. Tam idealnie jest pokazane, jak odnajduje się w strzelankach. No nie jest to jakoś mega, nie wiem, mega moi super umiejętności. No teraz w ogóle nie po polskiemu się... Ale spoko, spoko, to nieistotne. Kali jeść, kali pić, też zrozumiem. Nie, prawda jest taka, kochani, że nie znam się o kurwa. Nie znam się No, kicuniaj tam. Nie znam się kompletnie na strzelankach. Jestem to cienki jak bolek, ale no cóż. Liczy się Dobra zabawa przede wszystkim. Od razu, no. Dobra, to sobie przejdziemy tędy. Od razu uprzedzam pytania typu, jak można się dobrze bawić, jeżeli... Ajajajajaj, dobra, i tak. Idealnie. Tu mamy tak, najpierw sobie otwórzmy to. Nie chcę miny. Cóż to mamy? Dziennik Kaprala Raju. Nie interesują mnie te dzienniki, nie interesuje mnie... What is this? Nie mogę tego podnieść. O, jest pistolet. Dobra. Parę razy. O, nie tak akurat miało być. Właśnie, ja go przeszukałem? Nie, nie obmacałem się. No, właśnie. Tak można czerpać z tego przyjemność. Liczy się eksploracja naszego tutaj terytorium. Liczy się także sama fabuła, którą serwują nam twórcy. No tutaj ten dodatek rzekomo pozwala nam na zagranie około 5 godzin. W moim przypadku pewnie to będzie 10 godzin gry. Tak więc dobra, zejdźmy sobie na dół. Bo tak jest zawsze, jak skillowcy bądź... Dobra, inaczej.
Looks like the pilot was taken away.
Bum! Nie lubię tego miejsca Himalajów z tego względu, że kurczę strasznie mi wieje tutaj. A ja nie lubię, ja lubię ciepło, ja lubię jakby co, nie wiem, ewentualnie morze. Najlepiej się czuję, o, powiedzmy w Assassin's Creedzie, tak jak teraz na moim kanale jest Rogue. No. Czekajcie. Dobra, nie ma nikogo. To w takich klimatach się czuję najlepiej. Aczkolwiek, no jak widzicie, dalej też zdarza się, że gram w te takie inne gry. Okej, tu nic nie ma, zakładam. Coś mogę wytworzyć. Dla, właśnie, umiejętności. Umiejętności są zerowane. Są zerowane z tego względu, żeby właśnie wydłużyć, tak mi się wydaje, sztucznie rozgrywkę, bo jakbyśmy mieli tutaj już wszystkie takie jakieś wykurwiste, wow, wykurwiste rzeczy, to podejrzewam, żeby to o wiele krócej trwało. Najlepsi z graczy mogliby to przejść tą grę nawet w 2 godziny. Tak więc Niestety. Ekwipunek, właśnie, czekajcie jeszcze. Ekwipunek, plecak. No plecak jest też zerowany. Tu jakąś gotówkę mamy, 37 tysięcy. Ale to jest standardowo na start. Tak więc, no tutaj
What? Nothing is ever that easy.
nie ma szału.
All I want is tropical.
Słyszę kogoś, tylko nie widzę. Dobra. Nożem w plecy, bardzo ładnie. Pomacajmy go. No, tak więc uprzedzam, że będzie wiele razy padane, będzie wiele razy, nie wiem właśnie, czy to będę pokazywał, w zależności. Jeżeli padnę więcej niż 4 razy... Kurwa. Puma. Czekajcie, tam chyba muszę iść. Jeżeli padnę więcej niż 4 razy, to będę to wycinał. Nie będę szedł tam dalej, bo mówię, ja tą pumę... Jak tutaj się, powiedzmy, przypominałem sobie. No właśnie, słyszeliście Yeti.
What the hell was that?
Okej. Tu jest dosyć ciekawy wpis. To coś dopadło Harry'ego na kyrę. Rozerwało go na pół, mój dziadek. Mówił, że potworów nie ma. Zapewniał mnie, przysięgał na bogów, że nic mnie nie porwie. Ale mylił się. Och, jakże się mylił. Tak. A nas też zawsze rodzice uczyli, że Yeti nie ma. I później cała nasza nauka, nasi doktorkowie mówili, nie, Yeti nie ma.
What could have done this?
O, tak wygląda kultysta. Ma czerwone ślipia. A mimo wszystko i tak... A nie, 3 maksymalnie apteczki. What the hell? Co ty z tym C4? Dobra. Idziemy dalej, żeby nie przedłużać.
The smoke is coming from near that radio antenna. Maybe that's where they took the pilot.
O, jak ładnie obraz drży. Jej! A, tu jest jeszcze ziomek. Pager. Nasze ulubione coś, zdobyto kombinezon do szymowania.
Dolina Yeti, tak właśnie, kochani, tak wygląda mniej więcej dodatek. Ja doszedłem do momentu zdobycia tutaj tej twierdzy przekaźnikowej i teraz wam pokazuję od nowa, jak to mniej więcej wygląda. Powiem wam, że no jak dla mnie poziom trudności jest taki zadowalający, bo nie było to tak, że zrobiłem Okej. Nie działo się to tak, że nie mogłem... A czekaj, a tędy mogę... Tak właśnie. Teraz jest chwila prawdy. Po prostu potrzebuję łuk. Tak. Dobra, padł. Czemu nie? Aj. No patrzcie, jaki zes. Padł? Ale mnie strzelił. Mam nadzieję, że oni tu nie wejdą, bo to jest w sumie nawet dobra kryjówka. A żeby ich sobie tutaj po kolei... Dobra, kolejny padł. Jak ja stoję ze strzałami, tu widzę do... Aj, tu miałem ładnie na widelcu. Tak, wiem, jestem tchórz i w ogóle. Dobra, padł. Ja też prawie padłem. Co, już nie mam? Tak, nie mam. Niestety, dobra. A jeszcze właśnie mogę... Wow. Czekaj tam. Gdzie mam pistolet? Tutaj. Dobra. Jaki kurwa ruski? Dobra.
I'm gonna leave you in a pile of parts.
Jeszcze raz, lecz się.
You're mine!
Chodź tu. Bardzo dobrze. Tu jeszcze jeden i tam jeden. I oni strzelają, jak się ruszają. To nie jest fajne. Dobra. Urywasz twarz. Albo jeszcze raz się na... Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. What the hell? Nigdy nie lubiłem... Tam jest fagas jeszcze. Kurwa, z przodu, z tyłu mnie biją. Nie, tak miało być. Dobra. Tego sobie z bliska jakoś. No, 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 no. Dobra. Cofnijmy się na spokojnie. Bliżej mi do takiego, co by budował domki sobie w Simsach, a nie grał w gry typu Far Cry, no ale cóż. No ja pierdziulę! Dobra, nawet jakimś cudem udało mi się nie zginąć. Stacja przekaźnikowa to twój obóz na tym wrogim terenie. No właśnie, możemy go sobie ulepszać, możemy robić różne pierdółki. Dobra. Przydałoby się ich teraz wszystkich przeszukać. Przeszukajmy. Okej. Chyba jednak o tu jeszcze coś mam. Tutaj.
No i myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o przeszukiwanie. A tu gdybym... A właśnie, gdybym chodził sobie, to bym mógł uzupełnić amunicję. No ale dobra. Przejdźmy sobie do środka, sprawdźmy. Iha. What is this? W jaskiniach nad stacją jest gorące źródło. T, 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 T. No to pewnie jest jakiś gaz tam, czy coś w tym stylu. Dobra, wezwijmy pomoc.
Come in. Come in. Is anyone there? God damn it, does this thing even work?
Hello? Yes, we are here. Who is this?
My name is AJ. We crashed in the mountains north of Kyrat. The pilot's wounded. I don't know how bad. We need some help.
Okay, Ajay. We are nearby and we will send someone to help. Tell me where you are.
I'm in some sort of radio relay station.
Okay, listen. There is a storm coming. Just stay put for now and we will come for you as soon as we can.
Okay, will do. Just stay right here, huh? Not like I'm a sitting duck or anything.
Tak właśnie. Strzelba.
The interloper is inside the relay station. Then get out there and destroy it. We must purify the valley before the start of the ritual. We're on the way. We'll send everyone we have.
Okej, muszę się przygotować, niech będzie. I ten atak będziemy <clears throat> przeżywać. Czekajcie, sprzedaj. Szybka sprzedaż. O proszę, 149 jest. Dobra. Tu nic nie mogę. Tutaj. Jak żeby inaczej, to mi się przyda. Broń boczna. Tu mi się nic nie odblokowało ciekawego. Strzelba mi się nowa odblokowała, ale chyba tylko... Tak, tylko to. Wyjątkowe. No mam harpun, ale to mnie akurat nie interesi. Tu nie mam nic. Dobra. Zupełnie amunicję.
Bo i tak, i tak mam ten. Kochani! O, czekajcie, bo zapomniałem sobie DPI zmniejszyć, bo w sklepie muszę niestety, jak poruszam się po sklepie, muszę zmniejszać DPI, a tutaj zwiększać. Atak adeptów. Kochani, to już będzie w następnym odcinku. W tym odcinku będzie to tyle. Jeżeli się film podobał, proszę o ocenę tego filmu, komentowanie, łapkę w górę. Ewentualnie, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi nowymi materiałami, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, tak? A dla stałych widzów, słuchajcie, no dzięki Wam za to, że jesteście, tak? I za coś oglądacie mnie. Tak więc trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam Was, Shevaral. Hej, hej!